Siemanko, z tej strony KubaLol i dzisiaj zobaczymy największe sekrety ukrywane przez administrację w Margonem. Jest to program, no nie wiem, czy to jest program, czy jakiś hack na smocze łzy. Ja już to zrobiłem, ale to trzeba poczekać tak kilka minut, kilka godzin, może nawet. Nie wiem, ale widziałem, że komentarze na to bardzo dobre, wszystkie. Tak więc wchodzimy w stronę Margonem Mistrz, o, która będzie podana w opisie. O. Teraz jest tu taki generator, wpisujemy login i hasło. I klikamy już. Niedługo na twoim koncie pojawi się smoczy, chyba że podaje złe dane. No i po paru godzinach i minutach powinniśmy się cieszyć smoczymi łzami. Było coś chyba tam, że 300 smoczych łez. Nie pamiętam jeszcze. No ale będziemy mogli sobie kupywać różne rzeczy za SL, czyli ze smocze łzy, takie jak teleporty, zbroje. Zależy kto który ma level. Bo my wzięliśmy chyba od... Który to był? 30, 50.